Bartek, dzisiaj cały mecz, wynik na styku. Tak naprawdę najmniejsze detale decydowały dzisiaj o tym, kto zwycięży w tym spotkaniu.
No tak, detale, ale myślę, że w tej pierwszej, drugiej tercji mieliśmy bardzo, bardzo dużo, bardzo dużo sytuacji. Szkoda, że zabrakło tej skuteczności po raz kolejny, ale jutro mamy kolejny mecz i myślę, że już to będzie dużo lepiej.
Wynik na styku, ale tak jak mówiłeś, w pierwszej, drugiej tercji mieliście dużo sytuacji. W samej pierwszej oddaliście aż 16 strzałów na bramkę Rafała Radziszewskiego, gdzie Cracovia tylko 5, ale nie udało się niestety tego wykorzystać.
No właśnie, to jest ta skuteczność cały czas. Graliśmy nawet w pierwszej tercji tą przewagę 5-3 przez ponad minutę, ten krążek gdzieś tam tańczył na tej linii, na polu bramkowym, nie chciał wpaść. No, musimy to jeszcze bardziej przełamać i zdobywać te gole.
Kiedy wydawało się, że wszystko już idzie w dobrym kierunku, objęliście prowadzenie w meczu, 14 sekund przed końcem drugiej tercji straciliście gola. Powiedz, to już dekoncentracja?
Na pewno nie, no, popełniliśmy faul, wiedzieliśmy, że Cracovia dobrze te przewagi rozgrywa, no my się dobrze we wcześniejszych meczach broniliśmy w tych przewagach, ale tym razem strzelili gola.
Trzeci finał z Cracovią i w regulaminowym czasie gry trzecia bramka obrońcy. Dość niepokojące chyba te statystyki.
Znaczy, no, statystyki jak statystyki, no, napastnicy bardzo dobrze bronią dla nas w osłabieniach, pomagają nam. No, akurat nam obrońcom przyszło to szczęście, że strzeliliśmy te gole, ale jutro to może być zupełnie inaczej. My możemy nie strzelić żadnej bramki, nie mieć nawet przy niej udziału, a napastnicy ich mogą strzelić kilka, także to jest sport drużynowy i każde jedno ogniwo jest bardzo ważne i nieważne jest kto strzela tą bramkę, tylko która drużyna wygrywa.